Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale. Powiem wam tak. Nie jestem mega fanem jedynek, ale jednak te O G smaczki zawsze we mnie zostają i jestem fanem tych O G smaczków. Tym razem mamy dwie fajne pary. Jedną parę, którą na pewno widzieliście jakiś czas temu, a drugą parę pewnie nie widzieliście już trzy lata. O czym mówię? Za chwilę wam powiem. I zanim zaczniemy, chciałem was bardzo, bardzo poprosić o subskrypcję tego kanału, bo naprawdę mega was dużo osób nie subskrybuje tego kanału, więc co? Dam wam trzy sekundy i subskrybujcie kanał, potem dajcie lajka i napiszcie w komentarzu, nie wiem, wasz ulubiony model buta oraz wasz rozmiar. Zanim zacznę wam pokazywać te buty, chciałbym wam pokazać dwie fajne małe różnice. Widzicie? Dwa labele, jeden label czarny, już trochę wam coś mówi, no i drugi nowy. Więc jeżeli jeszcze nie zgadliście, co to za para, to wam teraz pokażę, a jeżeli wiecie, jaka to para, napiszcie w komentarzu teraz. Zaczynamy unboxing. Najlepszy sklep. Macie pierwszą parkę, teraz druga. If you know, you know. Dobra, więc mamy tutaj dwie piękne parki. Powiem wam tak. Osobiście jestem zaskoczony, że udało mi się ją odkupić tak naprawdę. E, parę dni temu do mnie ziomek napisał na facebookowej grupie, że siema stary, mam tam parkę, chcesz kupić? Mówię mu, oczywiście, że chcę kupić. E, naprawdę fajną, to jest taki klasyk, jeżeli nie wiecie, to jest po prostu, to są Shadowy jedynki, które wyszły, no to jest pierwsza kolorystyka, ona wyszła w, pierwszy raz w osiemdziesiątym piątym roku, następnie były wszystkie reedycje, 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 no i ostatnią reedycją e, są te z dwa tysiące osiemnastego roku. Pamiętam, że sam ją kupiłem za retail nawet. Wtedy to był jeszcze brick, wtedy jeszcze nie, nie dużo kosztował, a teraz kosztują około dwójki na dwa plus, więc jeżeli ktoś by chciał tą parę kupić, to tutaj mm, mam dychę od ręki, a inne pary dostępne na zamówienie jak zawsze. Po drugiej stronie mamy świeżego bucika, który wyszedł jakiś czas temu. Są to dwa zero Shadowy i co jest mega spoko, to jest to, że teraz Jordan coraz bardziej chyba daje te takie reedycje, ale w troszeczkę w innym stylu najlepszych kolorystyk. Na przykład pamiętam, że dwa lata temu właśnie było już trzy zero, a cztery lata temu i pięć lat temu było jeden zero, dwa zero. O czym mówię? Mówię o sz-, o Shutter Backboard, czyli na pomarańczowej parce, no mój grail. Naprawdę mój grail, którego jeszcze nie mam, ale w przyszłości może sobie kupię. E, Shutter Backboard właśnie był jeden zero, dwa zero, trzy zero. Tu macie zdjęcia i teraz zastosowali kolejny taki trik, myślę, w Shadowach, może będzie trzy zero. Więc mega fajnie, że Jordan będzie zastosował taki, taki, taki styl, że mamy dwa zero Shadowy. Jednak Shadow to jest klas-, klasyczna kolorystyka i w tej formie naprawdę fajnie wygląda. E, zacznijmy od tej nowe, nowszej pary, a następnie pójdziemy od, do tej starszej.
Więc ta nowsza para Shadowów prezentuje się naprawdę fajnie. Jest zrobiona z, z takiej skóry. No toe box nie jest genialny, ale na pewno dużo wytrzyma. I to jest taki ala zamszyk. Ala zamszyk bądź nubuk, nie jestem pewny. Nie ma dużo kleju, więc to jest mega fajne. Myślę, że but będzie spoko sprawował się na jesień. Dodatkowo mamy szare sznury i normalną wkładkę. Powiem wam tak, zapach. Jeżeli wiecie, jak pachną dobre Jordany, to wiecie. E, pachną jak, jak Bred Toły. No, to jest chyba mój ulubiony zapach Jordanów, bo no, nieraz, na przykład Travisy jedynki miały okropny zapach, pamiętam, a ten ma przyjemny takiego kleju z tą, kleju z, yy, kleju z benzyną. No, więc spoko, spoko, bardzo, bardzo spoko. E, but prezentuje tak, podeszwa jest czarna, upper, grey i black. Język nylonowy, nic specjalnego, ale fajny na pewno beaters i jeszcze są spoko cenie i dostępne na mojej stronie. I teraz mówimy, teraz, przechodzi, teraz przechodzimy do naprawdę fajnej parki. Takiego no klasyka. Są to Shadow jeden zero, jak wam mówiłem, i one należą do takiego, można powiedzieć, e, paku Świętej Trójcy, czy coś takiego. Święta Trójca składa się z Royali, z Bredów i właśnie z Shadowów. Te trzy kolorystyki chyba są takie najbardziej ikoniczne, najbardziej ikoniczne. Są jeszcze Chicago i tak dalej, ale one się składają tego całego paku. E, ja osobiście mam tylko e, trzynastego rocznika Bredy. Zastanawiam się też kupić, czy nie kupić Royali. Dajmy i w sumie Shadowów, wtedy miałbym cały paczek. Naprawdę przyjemna parka, jakościowo są naprawdę genialne. Jakościowo fajna skórka, e, box spoko też, no jest naprawdę fajnie wykonany bucik. Zapach śmierdzą, w sensie nie pachną tak ładnie jak te. No może, może troszeczkę ten zapach wyszedł, no ale takie sobie. Dodatkowo mamy też e, sznury o, o kolorze szarym, chyba są takie same. Sznury są, no nie, te są lekko jaśniejsze niż te sznury, ale bardzo podobne. Jak dla mnie fajna parka i też fajnie, że mogłem pokazać starszą parkę, bo jednak wiecie, no teraz w Polsce jest, nie ma takich starszych, nie ma dużo starszych par, a w D S-ie to jest naprawdę rarytas. Na moim Instagramie, jak zawsze, zapytałem się Was, czy te buty są fire, czy trash. Tu macie wyniki, jak dla mnie e, są w miarę fire. E, chodziłbym w O G, czy w tej bym chodził, sam nie wiem, musiałbym się przekonać. Jakiś, jak mówiłem, nie jestem jakimś mega fanem jedynek i jeżeli miałbym nosić jakieś jedynki, to albo jakiś fajny, taka fajna kolaboracja, fajny rarytasik, albo O G kolorystyka. Bardzo dużo osób się mnie pyta, gdzie kupić parki, gdzie kupić takie fajne pary, skąd masz te pary. Odpowiedź mega prosta, n hype kropka com, e, tam mam moje wszystkie pary dostępne, a jeżeli nie widzicie jakieś pary, którą naprawdę chcielibyście kupić, napiszcie do mnie, napiszcie do mnie i na pewno wam ogarnę, dla mnie to nie ma wielkiego, większego problemu. Pamiętajcie o subskrypcji, lajku, komentarzu. Widzimy się w poniedziałek. Trzymajcie się, siema. I nie jestem pewny, czy będziecie widzieli ten film za tydzień, czy za dwa tygodnie, ale będę na Hype Markecie, więc jeżeli ktoś ma jakieś fajne parki, to yy, możemy robić meeta na Hype Markecie, więc trzymajcie się, siema.
I'm curious, George. I hop in the Porsche, it's five and a horse. I'm ready for war. I'm coming for throats to turn to a ghost. I need to know everything. Now you be surprised at the info you get is by letting them talk, so I'm letting them talk. Gotta keep quiet, maneuver in silence to let them in chalk up their body. Another one body that's just.